Siema, z tej strony ziomal ziomalski. Witam was w trzecim odcinku z serii od 0 do 100. Przechodzimy do odcinka. Idziemy do kopalni sobie pokopać coś tam. Jak znalazłem sobie bazę tam poza odcinkami, żebyście się nie łudzili, to bardzo głęboko sobie pokopałem tutaj i skończyłem gdzieś tutaj. I sobie nadal... O, mam węgiel w lesie. Znalazłem wreszcie węgiel. Węgiel wreszcie znalazłem tutaj sobie. Wreszcie. Bo nie miałem od tego węgla od 100 lat. Od 100 lat. No po prostu wierzycie co? Od 100 lat. Pewnie nikt nie wierzy, ale to jest prawda. Ja zawsze mówię prawdę. <laughs> Kto zgadnie mój żart, to przyślę serduszko. Kto przechodził na ulicy, który jest oślepiony i nie może i on ma pałkę. Zgadniecie to kiedyś? Czy nigdy? Pewnie nigdy. Zgadniecie, pewnie nigdy nie zgadniecie. Nigdy nie zgadniecie. Ha, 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 ha. Dobra. I przepaliłem sobie tam jedzonko w piecyku. Jak znalazłem pod odcinkami moją bazę, więc wyjmujemy to jedzonko i wsadzamy zamiast tego węgiel i wrzucamy do tego separary mięso i my już wychodzimy z tego i przerabiamy sobie drewno na deski białe.
I w ogóle powiadomiłem was, jak ktoś nie słyszał, że znalazłem bazę, właśnie wychodzę na dwór, bo zaczął się robić ranek i tutaj powalczyć z potworami, na przykład takich jak pająk. O, tutaj mamy pająka, zabiliśmy go. O, mamy czwarty level. Zgrabnie, super. Idziemy sobie pokopać drewno, żebyśmy mieli więcej go. I pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Tam też komentujcie mnie. I ja się bardzo stresuję, bo to jest dopiero mój trzeci odcinek. I jak ktoś nie słyszał, to ja się bardzo stresuję z tego, że nagrywam trzeci odcinek dopiero, bo ja dopiero się uczę. Borek mi założył, bo mój brat znaczy założył mi konto na YouTubie. I tutaj ja sobie postawię więcej tutaj drzewek, tutaj w okolicy, żeby sobie rosły. I co? No, mamy prosek z creepera. Coś się z jednego można zrobić, z takiego jednego proska. Chyba mi się wydaje, że nie. Musimy zjeść mięso zombiaka, bo nie możemy tracić tego jeszcze dużo lepszego jedzonka. Tutaj przybliżę sobie, czy nikt nie chodzi wokół mojej bazy. Nie. Jak to może? Znaczy nic, nic. Powiedziałem, żebyście zostawiali łapeczkę w górę i subskrypcję i dzwoneczki i komentarze. Tutaj robili dla mnie i tam coś tam rzeczy robili takie, które są takie. I znalazłem znowu fajny węgiel.
Potem wyjdę z tego węgla, jak cały calutki wykopiemy. Tralala, kotki 2, tralala, kotki 2. Jak coś, zaraz możemy kończyć filmik. I jakby co, to ja już z tej dziury wychodzę i dalej zaczynamy kopać. Jupi! Dalej zaczynamy kopać. Jupi! Dalej zaczynamy kopać. Jupi! Zniszczył nam się kilof. Musimy nowy zrobić tutaj. I jak coś, to ja jestem chory, więc będę w niektórych tam częściowo pociągał nosem. Tak, żeby tak, żeby wiesz to. Powiedziałem już wam, że zaraz się kończy odcinek. Za chwileczkę. To chyba już możemy kończyć odcinek. Pa i do widzenia.